Cześć wszystkim! Ponieważ aura dzisiaj niezbyt sprzyjająca, tak jest od kilku dni i chyba nie zamierza przestać padać, także dzisiejszy filmik będzie taki króciutki i pokażę Wam roślinki, które trzymam w domu. Czekają na wysadzenie. Póki co się nie mogą doczekać, bo bardzo zimno. Pokażę jeszcze Wam nasionka, które wysiałam i jak popikowałam. Pierwszą roślinkę, którą Wam pokażę, to jest kolokazja. Ja oczywiście wcześniej też pokazywałam. Wysadzona z bulwy końcem lutego. Ma kilka liści. Jak widzimy, ten już się tutaj nawet rozwinął praktycznie. Tu są, ten liść jest chyba największy, prawie taki jak moja y, dłoń. Tutaj także jeszcze taki puścił malutki pędzik, też z cebulki. Także fajnie sobie roślinka rośnie. Pierwszy raz mam kolokazję, więc dla mnie to jest nowość. Obok mamy eukomis, także z cebulki, z cebulek. To są trzy, już też ładnie spore urosły, fajnie by było to wysadzić. Trzy cebulki, przy czym dwie te większe, jak widzicie, to jest jedna odmiana. Teraz wam nie powiem nawet jaka to odmiana, a trzecia jest inna i ona rośnie wolniej. Widać, że tę pochewkę ma inną niż ta, ma taką ciemną i obrzeża liści także ma takie bordowe. No jestem ciekawa, jak to właśnie zakwitnie, jeżeli zakwitnie w tym roku. Obok mamy y, kurkumę. O tej roślince za wiele nie powiem, poza tylko tym, co widzicie, więc ma spore liście. Yy, pokazywałam kiedyś kłącze w którymś tam filmiku, jak było ładne, miały takie zalążki pędu i wsadziłam i to rośnie. To jest bardziej już mój mąż to hoduje, więc to uprawia i to jego roślinka. Yy, tutaj w tej doniczce, nie wiem czy się doczekam, kwiat Drakuli. Taki, nie wiem czy to ktoś ma, jeżeli ma, czy to tak długo się trzeba czekać. Widzę, że to jakiś pędzik jest, że ta cebulka jest żywa, więc nie wiem dlaczego tak to bardzo, bardzo powoli rośnie, nic nie puszcza. O, obok tutaj też pokazywałam na ostatnim filmiku, są gałązki, patyczki, takie jak obcinałam hortensji bukietowej Polar Bear i chcę je sobie po prostu ukorzenić. Ładnie się popuszczały, tylko że um, tam gdzie one, ja je trzymam, ja trzymam je w łazience, jest dosyć ciemno, więc troszkę takie są niezbyt pozorne. Trzeba będzie je wynieść po prostu na zewnątrz, jeżeli będzie ciepło, żeby po prostu trochę światła złapały. Wyprostowały się po prostu, bo idą strasznie jakoś tak na boki. Ale myślę, że może da się je ukorzenić. E, I jeszcze tutaj mamy kolejną doniczkę. To jest, to są nasionka, które rozsiałam i wypikowały. To jest szałwia błyszcząca, czerwona. Całą torebkę wysiałam i dosyć szybko nawet wykiełkowała, bo już po tygodniu.
Także jak będą większe te, te pędziki, to je po prostu przesadzę do doniczek, zapikuję, tak żeby sobie rosły każda w osobnej doniczce. Ok, i idziemy dalej. I mamy kolejne roślinki, które powychodziły już z ziemi, z nasion. W tych pierwszych przedziałkach, że tak powiem, wysiałam wilec trójbarwny Blue Star. Tak to wygląda. I powiem dokładnie Wam szczerze, że to wysiałam cztery dni temu. Jestem w szoku generalnie ogromnym, bo nie sądziłam, że to rośnie aż tak prędko i tak szybko to wykiełkuje. No ale ma to ciepło i podlewałam, więc jak widzimy, chyba warunki ma sprzyjające. Tylko że chciałam to wysadzić ko koło piętnastego maja, tak wiadomo, po przymrozkach, no ale póki co to rośnie tak błyskawicznie, że nie wiem, co z tym zrobić, czy to wynieść gdzieś do chłodu, żeby to tak trochę przyhamowało. No ale wszystko rośnie <laughs> błyskawicznie. Druga, druga czy trzy nawet tutaj te, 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 te przedziałki. To jest z kolei e, wilec purpurowy, taki niebieściutki. Ale tak sobie nawet myślę, że skoro to ma ta roślinka docelowo ma dorosnąć dwa trzy metry, no to ona się spieszy w ciągu jednego sezonu, bo to jednoroczne. Dlatego już jest, no już jest taka. Ale tutaj w tych kolejnych e, przedziałkach, dopiero tutaj, o, widzicie, że coś się dzieje. Jeszcze nie w każdym. Nie w każdym jakby. I tutaj wysadziłam dziwaczka. Chciałam go sobie po prostu wreszcie nabyć, bo go nie miałam w moim ogrodzie. Tutaj także wychodzą, jak widzimy, bo ja tak lubię grzebać, patrzeć, czy coś się dzieje. Już tak się nie powinno robić. <laughs> No, błyskawiczne normalnie. Dobra, przechodzimy dalej. I kolejne roślinki. To jest kleome, które już zapikowałam do takich doniczek większych, żeby mogły sobie spokojnie już rosnąć, ukorzeniać się. Kleome cierniste. Jak pokazywałam już na którymś z wcześniejszych filmików, one tak wyglądały, te siewki bardzo słabo. Były takie jakieś wątłe, takie, o, takie chudziutkie. No ale póki co teraz nie są dużo lepsze, ale jednak się dają sobie radę. I myślę, że coś z nich spokojnie będzie. Tam i tutaj, nie wiem, czy się złamała, coś jest, coś padła. No ale póki co parę sadzonek będzie, więc się bardzo z nich cieszę. Tak wyglądają. Mają kilka centymetrów i sobie spokojnie rosną. Już na sam koniec pokażę Wam, jak kolejne moje begonie zostały rozmnożone. Tym razem Size Morea. Już pokazywałam na którymś filmiku wcześniejszych właśnie, że robię tak z begoniami, że ucinam fragment liścia i wkładam go po prostu do ziemi. Potem to nakrywam jakąś folią, żeby miało ciepło i wilgotno i one w ten sposób się mi rozmnażały. Tą paletkę już pokazywałam wcześniej.
Także już są spore sadzonki, trzeba będzie je po prostu wysadzić. Tutaj jest ta tygrysia, tutaj są takie z ciapkami. Natomiast ta była założona później, ale póki co bardzo fajnie sobie daje radę. Młode sadzoneczki, jak widzicie tutaj właśnie liść, z którego ukorzeniła się młoda sadzoneczka. Liść już obumiera, robi się brzydki, a to puszcza korzonki. To też jest oczywiście już młoda. To jest y, kolejna. Też ma listka, to też jest młode. Super właśnie fajna metoda, taka szybka na ukorzenienie sobie i rozmnożenie begonii, jeżeli nam na jakichś odmianach szczególnie zależy. Dobra, to wszystko, co wam chciałam pokazać. Myślę, że w kolejnym filmiku już pokażę, co dzieje się w moim ogrodzie. Także zapraszam serdecznie. Pa, pa!